Cześć siemanko, z tej strony ponownie brat Outsidera. Z powodu jego nieobecności to ja dziś zaprezentuję wam codzienny sklep Fortnite. Nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, jeśli wam się filmik spodoba. Oraz zachęcam was do subskrypcji kanału Outsidera, jeśli nie chcecie przegapić codziennych sklepów Fortnite. No to co? Ja już się z wami żegnam. Na razie!